Niemiecka telewizja również wypuściła specjalne zwiastuny odnośnie trzeciego sezonu Powstania Smoków, takie zapowiedzi nowych odcinków i na szybko sobie przez to przelecimy, bo nie ma tam co prawda dużo, ale jest kilka fajnych nowych, nowych scenek. Zacznijmy od takiego łączonego zwiastunu dla różnych bajek, jakie będą tam emitowane i z Ninjago mamy scenę tego flashbacku, gdzie Jay jest jeszcze z Ninja w klasztorze, to jest oczywiście flashback właśnie. Do tego mamy Aina w jego odrzutowcu, jak ten odrzutowiec uruchamia i tak ten taki czarny, śmieszny dron dla Lorda Rasa też jest kanoniczny. Co ciekawe, bo wiele osób myślało, że nie jest, a tu się okazuje, że jednak jest. I do tego mamy jeszcze scenkę właśnie prawdopodobnie z intra trzeciego sezonu, gdzie widzimy Zane'a w jego Stormsuicie, co też potwierdza fakt, że ta minifigurka będzie kanoniczna. I to w sumie tyle, to trwa tylko trzydzieści sekund. I w ogóle są tam też inne bajki, więc no za dużo się nie dzieje. I kolejny taki już stricte, jeśli chodzi o Ninja, trzydziestosekundowy, chociaż spora część to są jeszcze same zapowiedzi i reklamy, ale z nowych rzeczy no to mamy choćby świetne ujęcie na zakazaną piątkę, w sensie czwórkę, bo tutaj nie ma co prawda Rox, ale naprawdę fajnie to wygląda, tym bardziej, że wszyscy mają nałożony efekt z trzaskobrotu, w sensie na swoich oczach, więc naprawdę ładnie się tutaj prezentują. Potem mamy właśnie samą Rox przed obliczem Kiełgrzmota i kilka nowych ujęć właśnie z tej scenki, kiedy będą go uwalniać prawdopodobnie, albo w jednej z poprzednich, kiedy po prostu z nim rozmawiają. Też całkiem nieźle to wygląda, ale tak jak mówiłem, to już wiele razy się powtarzało. No i potem też nic takiego się nie dzieje, mamy jakieś proste sceny walk i ten taki zwiastun, jeśli można to w ogóle tak nazwać, się kończy. Niby nic specjalnego, ale kilka nowych, fajnych ujęć wpadło i moim zdaniem na nie warto zwrócić sobie uwagę. Mi osobiście najbardziej się podoba właśnie to z zakazaną piątką, to gdzie nie ma Rox. Dajcie znać, co wy sądzicie, a ja dziękuję pięknie za uwagę. Hej!